Przykład właśnie Morgeno Kubik albo Kubiko.
O!
O, Morgen!
Co jest? No w sumie to Kubik albo Morgen, sam już nie wiem.
No, dwa w jednym, ale to naprawdę był bardzo ładny strzał.
Można się w tym pogubić.
Teraz jeszcze Kylar wyjeżdża, on chce em, po tym sygnale od Morgeno Kubika pójść po swoje. Bnox naostrzył tą kosę, ale tutaj Morgeno Kubik ucieka, próbuje, odwraca się, no i proszę bardzo!
O!
Morgeno Kubik z kolejną eliminacją.
Morgeno Kubik kolejne trafienie, no i jednak te strzałki najwyraźniej nie przeszkadzają. No chyba że Kubiko Morgenowi trochę bardziej, a tu proszę kolejne trafienie.
Za chwileczkę Sobol może uprzykrzyć życie swoim przeciwnikom. Maus na blisko! W końcu Maus się odpalił! Są dwa fragi od tego zawodnika, ale Ritz próbuje, chociaż Taz też widzimy wielka nieskuteczność, ale Rejko teraz pokazuje, na co go stać. Bardzo dobrze ustawieni. No i tutaj za chwileczkę Taz będzie musiał próbować, ale to Bnox i Ritz dochodzą do głosu. Neo! O! Taką rundę nam wygrywa! Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę nie mam zielonego pojęcia.
Oglądamy w tym półfinale naprawdę mało. Dust dwa, no tam przecież Anonymo grający w C T skracało pozycję, tam naprawdę dużo szybkich wymian. Na Inferno zresztą też, teraz Kylar na środku łapie jednego rywala, ale jednak nie miał już większej szansy z czterema zawodnikami Wizju, którzy właśnie tę pozycję przejmowali. Od razu dorzucony smoke i Jędker jeszcze wypala tutaj w kierunku Ralena, ale Innocent też nie chciał być gorszy. Bomba jest podłożona, ale przecież to jest trzech na trzech, tyle że teraz Jędker już fraguje Stachiego. I jeszcze jakiś nade, który właściwie nie robi żadnego wrażenia na zawodniku z makiem dziesięć. Trzecia eliminacja Jędkera w tej rundzie. Proszę bardzo, jest kolejna i zobaczymy, czy Jędker pójdzie po Ace'a. No należy mu się, już pędzi, już idzie po Snaxa. Jędker jednak chce to zrobić ostrożnie, bo jest bardzo mocno poobijany. Tylko piętnaście H P na jego koncie. Snax jednak wydostał się od łącznika. Teraz Goofy celowany, kto będzie szybszy? Jędker!
Muszą teraz ratować rundę, no ale Minis, fajna pozycja, łatwa eliminacja. No ale jednak cały czas Maus jest za tym B S-em, chociaż Lunatic fantastycznie kontruje dwójkę rywali i nagle Rejko musi to wszystko ratować.
Ależ zwariowana runda tutaj, naprawdę działo się absolutnie wszystko, ale Rejko, on jeszcze może zostać cichym bohaterem swojej drużyny, tylko że znowu Lunatic staje na wysokości zadania. Po prostu gra fenomenalnie. Wypuszczony na ten pierwszy ogień, chociaż to Ritz oddał bardzo szybko. Tutaj ten strzał tylko właśnie ostrzegawczy, bo tak naprawdę to Maus znalazł swojego przeciwnika.
Chociaż Minis zdołał szybko odpowiedzieć i to jest na pewno jakaś dobra informacja. Tylko to jest jedyny pozytyw, który w tej rundzie Minis dla siebie będzie w stanie wyciągnąć, bo Friend z tą snajperką na dolnym bombsite znowu okazuje się punktem nie do przejścia. No i teraz Sobol jakby zaskoczony, że za chwileczkę Friend sprawdzi, co będzie działo się w okolicach Monstera.
Zobaczmy, że teraz kolejna próba od Lunatika, chociaż nie, ten tylko zabiera snajperkę. No skoro nie udało się Minisowi, to może właśnie Lunatic podejmie się tego pojedynku. Na razie jednak nie z Friendem, a Stazem, który czeka po drugiej stronie Monstera. O, tu może być bardzo ciekawie, to Bnox zadaje te obrażenia, ale Frendon pozostaje przy życiu. Teraz jeszcze prawie dwie eliminacje. Frendowski po raz czwarty.
Brawo!
On pokazuje, że nie ma wejścia na bombsite B.
Mad Dogs Pack.
Ale teraz wyjazd taktyczny pod bombsite, masa granatów i są te eliminacje dla Mausa. Chociaż sam Lunatic jeszcze był w stanie złapać Neo. Trzech na trzech, Lunatic wiemy, że jest rozpędzony. On te fragi musi zdobywać, innej opcji nie ma. Pax wydaje się, że na spokojnie powinno to odbić, ale Sobol totalnie wyjeżdża bez niczego, a Minis jako snajper ma utrudnione zadanie. Jako osoba, która musi nam ten rewanż zaprezentować. Widzimy, jak męczy się teraz Minis i Lunatic nagle zostaje sam. Doskonale wie, gdzie jest jeden z rywali, drugiego się chyba w tym smoku niekoniecznie spodziewa. Czekamy na finalne rozwiązanie tej rundy i Honoris to wygrywa.
Mamy Ace'a!
Ace od Mausa. Fantastyczne wejście w rundę. Również ma problemy. I do tego nieprzyjemny skan, ale Friend w żaden sposób się nie przestraszył. Maus też zaczyna panikować.
Oj, oj, oj!
No i Ritz ten fakt wykorzystuje. Sobol jeszcze łapie Rejko. trzydzieści sekund do końca i sytuacja jest jeszcze niejasna, ale co ciekawe, mamy za moment rotację pod bombsite. A Taz ma idealną pozycję, by skontrować dwójkę rywali.
On musi to wygrać. W tym momencie nie sprawdzą tego. No nie ma takiej możliwości, żeby zawodnicy Mad Dogs Pack sprawdzili pozycję Taza. On za chwileczkę wychyli pod zawodnika, który bombę podkłada. Taz z jednym, Taz z drugim. Honoris wraca do tego spotkania.
Ale pamiętamy z Majora, pamiętamy z wczorajszego meczu półfinałowego, że to Terro na Nuke'u wcale nie jest takie łatwe. Chociaż widzieliśmy, co działo się na zewnątrz. Friend bez szansy, Goofy na gnieździe, to jest dojazd. On pokazuje, że ta pozycja wcale nie ma klątwy. Goofy raz jeszcze w tej rundzie i w tym momencie tylko Rejka po stronie Honoris. Na zewnątrz to może zaskoczy teraz wejście, ale jednak Innocent tylko czekał na taką decyzję. Teraz P H R z Augiem, fantastycznie P H R, czy on to wytrzyma? P H R, fantastyczna gra i Jękier to wszystko kończy.